Witam Was bardzo serdecznie. Słowem wstępu chciałem powiedzieć, że taka forma odpowiadania na pytania niestety nie zastąpi wizyty u neurochirurga, czy u neurologa, czy u specjalisty, ponieważ no nie, moje odpowiedzi opierają się tylko na prostym pytaniu, nie mam do dyspozycji badania klinicznego, et cetera. Więc to, to chciałem, żeby Państwo, znaczy to chciałem zaznaczyć. Chciałem, żebyście Państwo to traktowali jako taką wskazówkę. I pytanie od Pani Renaty o stabilizację kręgosłupa, czyli złamanie niestabilne kręgu L jeden, sześć śrub, czy więcej tych śrub jest bezpieczne? To jest pierwsza część pytania. Jakie jest Pana zdanie na ten temat? Śruba po lewej stronie się wysunęła i cały czas odczuwam ból. No, jeżeli Pani odczuwa ból, bo wysunęła się śruba, to znaczy, że no, musi Pani koniecznie jak najszybciej odwiedzić osobę, czyli operatora, który wykonywał tą stabilizację. E, najpewniej będzie wymagało to usunięcia tej śruby, jakiejś interwencji, czy usunięcia tej śruby i przedłużenia, czy tylko usunięcia tej śruby. Wszystko w zależności, jak długo minęło od czasu złamania, to jest pierwsze, a drugie, jaki rodzaj, z jakim rodzajem złamania mamy do czynienia, czy to jest półrazowe, czy związane z nowotworem, czy osteoporotyczne, więc to jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o usuwanie śrub, czyli stabilizacji wewnętrznej, nie wykonujemy tego rutynowo, ponieważ pacjenta narażamy jak na kolejne, na kolejną procedurę, czyli na kolejne tak naprawdę kolejną operację, czyli znieczulenie, rana, gojenie rany, czyli cięcie w bliźnie, więc tego standardowo się nie usuwa takich stabilizacji, ale jednak jeżeli są dolegliwości bólowe i wiemy z dużym prawdopodobieństwem, że jest to spowodowane tą stabilizacją, to po ocenie w pojedynczych przypadkach również usuwa się takie stabilizacje. Serdecznie dziękuję.